Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.
Turbokozak.
Występ obrońcy w Turbo Kozaku nie jest występem na wskroś oczywistym, ale skoro mamy do czynienia, Grzegorz, z obrońcą jakim?
Na zlecenie.
Nie na zlecenie, tylko bramkostrzelnym, a takim niewątpliwie jest Kacper Chodyna z Zagłębia Lubin, to witamy go niezwykle serdecznie. Witam Cię, Kacper.
Witam serdecznie. Wszystko się zgadza, oprócz tego, że jestem teraz pomocnikiem.
No ale nie przejmuj się tym.
Nie, nie ma problemu.
Na, na, dziewięćdziesiąt, na dziewięćdziesiąt minut jesteś zakwalifikowany jako obrońca, no jakby...
To pod, podbija to, wiadomo, stawkę, bo obrońca więcej goli, także wszystko się zgadza.
No, jego wartość po tym programie na pewno urośnie, niektórych spadnie. Kacper, ja już nie wiem, czy obrońca, czy pomocnik, a może trener Waldemar Fornalik myśli, żeby cię wystawić na pozycji napastnika.
No my czasami gramy ustawieniem cztery trzy trzy, dlatego od dzisiaj może to być napastnik.
Po tym programie na pewno.
Tak jest.
Powodzenia! Gabor, bój się, bo to jednak jest napastnik. Zobacz. Grzegorz, ty nigdy w Lubinie tak dobrze nie broniłeś.
Ha! Za rzadko tu bywam.
Ty, my szukamy też bramkarza, także
Także Grzegorz, kontynuując poprzednią myśl, ile chciałbyś zarabiać, bo tak się składa, że w tym momencie ja z Kacprem przejmujemy twoją kartę i zostajemy oficjalnie twoimi menadżerami.
Z takimi menadżerami to myślę, że niewiele by mi zostało, ale okienko chyba już zamknięte.
My otwieramy z Kacprem każde okienko. Teraz Kacper na przykład otworzy okienko małej bramki, no i, i też dużej bramki otworzy. Grzegorz, pamiętaj, to jest obrońca, to jest być może pomocnik, który nie kiwa.
Czyli prawie jak napastnik.
Kacper, jest jakiś napastnik, który nie kiwa?
mm, jakiś się pewnie znajdzie.
Grzegorz, kogo miałeś na myśli?
Jakiś się pewnie znajdzie.
No przecież, przecież nie Chodynę, bo Chodyna, zobacz, teraz cię okiwa. Teraz cię oki... No.
Aj, aj, aj.
Co ajajaj, co się stanęło?
Czyli jednak napastnik, który kiwa.
Jedno pytanko, czy widziałeś właśnie jakiegoś karnego mojego w lidze, jak ja strzelam?
Ile mam czasu na odpowiedź?
pięć sekund.
Grzegorz, bo się zawsze chwalisz przed każdym odcinkiem, że ty widziałeś. No i teraz ja pytanie, jak strzela Kacper? Słuchamy.
Za chwilę odpowiem.
A, cwaniaczek, czyli nie wie nic. No widać, że nie wie, chociaż strzał Kacper był taki chyba nie do wyjęcia.
No ciężko, ciężko, ale fajnie poleciał.
Tylko w dobrą stronę.
Gaborku, z tej racji, że zawsze daję bonusy uczestnikom, to teraz też za dobry lot, jak ocenił go Kacper, też ci dam bonus.
Tak. Lądowanie też ważne.
Dam ci bonus. Po programie powiem ci jaki.
Kacper znowu dobrze poleciał.
Fajnie, ja też bym dał za to punkty.
Grzegorz, kolejne punkty na twoje konto.
Dziękuję bardzo. A strzelić coś tak, że w zasięgu, czy wszystko tak?
Grzegorz?
Bez pytania, a już się bałem, tak?
A nie będzie pytania.
Po prostu.
Nie, jest pytanie.
Proszę bardzo.
Dlaczego zastygłeś?
Myślałem, że będzie wcinka.
Nie, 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 nie.
A teraz to każdy może tak.
Bramkarz widzę, lekceważy mnie troszkę tam.
Nie, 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 to poczucie estetyki po prostu wymaga.
A, dobra.
Grzegorz, tyle razy ci mówiłem. Nie lekceważ ludzi. Nie lekceważ, tym bardziej, że to jest bardzo bramkostrzelny obrońca, pomocnik, napastnik.
Tak jest. Jest wszystko?
Grzegorz, wszystko to chyba będzie dopiero po programie.
Tak mówią. Jeszcze gwizdek?
Znaczy powiem tak, powiem tak, zupełnie niepotrzebnie wydajemy pieniądze na, na Grzegorza, na benzynę, bo on też jakby dodaje kilogramów w samochodzie, wtedy samochód wiadomo więcej pali.
Tak jest.
Grzegorz zupełnie niepotrzebnie.
Ładny gol.
PESEL jeszcze taki nie stary. Faktycznie, jak na obrońcę, dajmy na to pomocnika, niech będzie wahadłowy, bramek dużo. Ty masz jakieś aspiracje jeszcze, żeby zobaczyć inne kraje niż Polska?
No na pewno już y, tych występów też trochę w Ekstraklasie jest. Nie, niedawno stuknęła stówka, dlatego y, no nie ukrywam, że chciałbym zaliczyć jak najbardziej udany sezon i, i gdzieś pomyśleć też o, o jakimś innym klubie, żeby też spróbować swoich sił, może gdzieś powalczyć też o, o jakieś puchary, jakby się udało, dlatego no myślę, że każdy piłkarz chce tak y, spróbować swoich sił.
Tam jednym z widzów też jest kolega Probierz, wiesz, i jakby kadra też, jakby nie mówisz nie.
No nie, nie, absolutnie nie.
Szczególnie, że jakby z bokiem obrony, to, to my tam, wiesz, nie, nie, nie płyniemy miodem i innymi jakimiś dobrymi produktami.
Pewnie bok obrony, wahadło, skrzydło, wszystko, prawa strona jak najbardziej.
Panie trenerze, no jakby ja pobieram prowizję, pan trener pamięta, no.
Tak jest.
Kacperku, ja ci jeszcze nie mówiłem, ale napastnik to też musi coś czasami z woleja trafić.
Nie ma problemu.
No ale Kacper jest obrońcą przecież.
Przemianował się już Grzegorz.
To przepraszam.
Widzę, że nie słuchałeś, nie słuchałeś programu. Ale poczekajcie chwilę, bo o co tu chodzi?
Czekaj, druga?
Mam supermoce, mam, mam supermoce.
O co tu chodzi?
Sprawdzimy to na warze później, spokojnie.
Co tam się stało? Zacerowałeś?
Yy, szybka fastryga.
Jednak.
Tak.
A teraz będzie jeszcze szybki wolej, patrz! O Jezus!
O!
O Jezus!
Nie!
Cofamy się do pozycji wahadłowego.
Cofamy, cofamy potem.
Tam też dziura?
Same dziury w tej konkurencji. Pierwszy strzał dziura, drugi strzał dziura, to teraz Kacper przedziura w kolegę Gabora.
Dobra.
Zrób to z klasą, niech zapamięta wizytę. O!
Matko Boska! Matko Boska, Grzegorzu, opowiadaj!
Czym strzelił obrońca, pomocnik, napastnik?
To jest mało istotne. Punkty są punkty. Z dziesięciu metrów mówią, że to formalność. Formalność! No! Dlatego tak mówią, że to jest formalność, no.
Może być.
Kacperku, z dwudziestu metrów to już nie jest taka formalność.
No już taka nie do końca.
To już nie jest taka formalność. O!
O, bez szans.
O! Ale wiesz co? Dałeś sobie od razu na wyjście na pozycję.
Nie wiem, jak mam to zrobić.
Kacper, bo to się jeszcze nigdy w, przy trzydziestu metrach nie pojawiło, ale my naprawdę damy bonus za przyjęcie główką.
Nie, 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 bez takiej.
Ale damy! Naprawdę damy!
Ło, bez szans.
Dobre to! Grzegorz, a mamy bonus za przyjęcie pośladkami?
Plecy, tak się krzyczy w piłce, plecy, plecy, zdyszkę.
No dyszka, Kacper, dyszka jest!
Dobra, biorę.
Grzesiaczku, pamiętasz tę swoją ostatnią interwencję przy wolejach?
Tak, nie, nie było jej.
No właśnie, tam, tam jakby byłeś uczestnikiem filmu Biali nie potrafią skakać. A przy wyrzucie z autu... Kacper, no właśnie, trzeba podskoczyć czy nie? Bo ty kilka autów w życiu wyrzuciłeś.
No nie wypada raczej.
A, czyli tu, o, czyli tu zrób to samo, co tam. Dobrze?
Tylko z piłką.
Tak. O. Na przykład, a, bo ty nie mówiłeś, że tutaj poprzeczki.
Zapomniałem.
Może być ciężko, ale ja jeszcze bramki z głowy nie strzeliłem w lidze, dlatego w sumie tu otworzyłem wynik i ciężko w tą poprzeczkę.
Tutaj trafiłeś w zasadzie pierwszego gola z głowy, ale z tego co wiem, to Grzegorz kilka razy głową w poprzeczkę trafiłeś.
Tak, ale poprzeczka to nie jest gol, tylko tak dla wyjaśnienia.
Matko, jak on ci źle teraz narzucił.
Oj.
I już druga bramka.
Prawie, prawie.
Dwie bramki, tak, dwie bramki.
Pach, pachnie hat-trickiem.
Za hat-trick dajemy jakiś bonus, wiadomo.
Za hat-trick tak.
Doszliśmy, panowie, do takiego punktu, że jestem troszkę taki zniesmaczony, bo skoro obiecałem bonus za trzeciego gola o wartości dziesięciu punktów, Kacper,
O.
Tak.
a poprzeczka, Grzegorz, za ile jest płacona?
dziesięć punktów.
Czyli w zasadzie Kacprowi tylko i wyłącznie punktów nie daję, strzał głową obok bramki, czego nie biorę pod uwagę.
Lub jeśli nie trafi głową w piłkę.
No, tego tym bardziej nie biorę pod uwagę. No, zobacz, no.
No i dziękuję. dziesięć punktów.
Proszę bardzo. Ale wybrał ten łatwiejszy wariant, Grzegorz, prawda?
Gole to nie są łatwiejsze warianty.
Gaborku, dziś w Lubinie nie jest za ciepło, dlatego dla rozgrzania
Połówka.
Patrz, ale to jest ułożona noga. Kacper.
O, troszkę zimno, ale noga rozgrzana.
Cofamy się do tych y, takich pozycji dla ciebie idealnie stworzonych bok obrony, bo przerzut.
No tak, zdarzyło się czasami, dlatego jakieś tam efekty widać.
Grzegorz, idzie drugi efekt.
Proszę.
Patrz, Grzegorz, patrz. O ty!
O, oj. Gabor miał dobijać chyba, czy nie?
No spytaj się, no spytaj się, pytaj się.
Ale dobijamy tam, czy nie?
Nie.
Aj.
A dlaczego nie?
Nam dobijać nie kazano.
Kacper ma jednak prośbę, żebyście teraz doszli do ładu i w miarę możliwości jednak dobili, prawda, Kacper?
Tak jest, ja tam wrzucam.
To ja tutaj po prostu stanę.
Tak jest dobrze, Kacper?
Jest idealnie.
O, idealnie! Pierwszy raz coś dziś, Grzegorz, zrobiłeś idealnie. I od razu są efekty, Grzegorz, zobacz.
Nie ma za co.
Dużo nie trzeba.
Tylko niepotrzebnie zasłoniłeś małą bramkę.
I tak nie skorzystał.
Ile jest tutaj?
No tutaj jest, Kacperku, no dwadzieścia sztuk.
dwadzieścia? Nie było piętnaście?
Było kiedyś piętnaście, ja ci powiem więcej. Na początku było dziesięć. Ale jak chcesz, możemy dla ciebie zrobić dwadzieścia siedem na przykład.
Nie, pociągniemy te dwadzieścia.
No to ciągnijmy. Ciągnięcie pierwsze, drugie, jest i trzecie. trzynaście. Dawaj, dawaj.
Zardzewiał.
Dawaj, dawaj. czternaście, daj siebie wszystko. dziewiętnaście na chwilę stanął, ale teraz chyba ruszy. Albo i nie. Kacperku, pazernie. O, do Grzesia.
Padolino.
Do Grzesia po autograf.
Ciężko!
Ale tutaj wieje dzisiaj w Lubinie. Gol. Gol. To Grzegorz, trzeba przyznać, że to było jedne z lepszych wykonań, a to już odcinek trzysta któryś.
Bałem się, że nie dokończę tego zadania. Tu jest gdzieś obok lotnisko?
Jest właśnie tutaj, dlatego chyba będę się wybierał.
Dlatego właśnie widziałem.
Grzegorz, bo się chciał, chciał z tą przywitać, jakbyś mógł teraz jakby.
A, cześć.
Cześć, wszystko dobrze?
Uwaga!
Lewa.
Znowu lewa.
Prawa.
A teraz lewa.
Lewa.
Panie Kacprze, jest pytanie od abonentów z racji piłki, czy Kacper śledzi losy Igi Świątek?
Nie do końca, chociaż jak wygrywa turniej, to zazwyczaj o tym wiem.
Grzegorz, jest pytanie od abonentów, czy będziesz śledził losy piłki do końca?
Tak. Do końca. Mojego lub jej.
Oj, oj, oj.
O! Matko cię, co tu się, Boże Święty, stanęło? Grzegorz, to pierwsza twoja udana interwencja.
Dajcie ping-pongową.
Lewa tenisową tak sobie, ale rozumiem, że z normalną jest zdecydowanie lepiej. Patrzmy. O proszę, zaczął nie, no zaczął tak, że nie mam pytań. Idzie. Gaborku, w ogóle nie wiem, czy tej konkurencji nie zmienić, bo oni chodzą, chodzą i nie chcą przestać chodzić.
Może gdzieś pod górę tam pójdzie, obok jest.
Wiatr jest duży.
No, już nie przesadzałbym. O, patrz, patrz, no tylko narzekał na wiatr i od razu spadła.
Już nic nie widziałem niestety, ale jest okej.
Nie no, szanowni państwo, no przecież to jest obrońca, postawmy sprawę jasno, tak jest na dziewięćdziesiąt minut kropka p l, ja będę się upierał przy tym. Bramkostrzelny, obunożny, no Kacper, no przecież to w ogóle kadra, no, no to, to, to w ogóle to...
Co mam powiedzieć?
W zasadzie nic nie musisz mówić, ja za ciebie wszystko powiedziałem, powiem więcej, zobacz. O, trener Michał Probierz już jedzie pociągiem z Białegostoku do Lubina, żeby no, powołanie.
O.
To nie jest, szanowni państwo, akcja dobrze widoczni na drodze, tylko jeden z piękniejszych kompletów koszulek Zagłębia Lubin. No bardzo ładny.
Tak jest, mi się osobiście bardzo podoba.
Mi również. Państwu też się musi spodobać. Państwo mogą to oczywiście sobie zgarnąć. Kacper taką ma w domciu, ja takiej nie mam. No trudno, ja nie mogę grać, taki jest regulamin. Kacper, no opowiadaj, czego życzysz, no?
No myślę, że zdrówka i, i, i tak, tak, tak.
No to takie oklepane, no wiadomo, zdrowy jesteś chłop, no.
I jeszcze dla drużyny, żebyśmy odpalili w najbliższy weekend, bo myślę, że brakuje nam takiego zwycięstwa, żebyśmy się zaczepili pod tą górną y, część tabeli i będziemy szli do góry.
Dobra, czyli tak, zdrowie, takie mocne zwycięstwo, powołanie do kadry, transfer zagraniczny, yy, żona jest?
Tak jest. Tak jest. Y, narzeczona.
Żony już takiej, wiesz, pyk, to kiedy już mamy datę ślubu, ten, ten?
Jeszcze nie.
Jeszcze nie, to wszystko do ustalenia. Tak. Bo ja w ogóle ostatnio cały czas się bawię w takie, wiesz, yy, połączenia, bo tam kolega Szymczak nie był w ogóle zaręczony, to już się podobno zaręczył. U ciebie możemy ustalić datę ślubu.
Dobra, to jeszcze potem y, pomyślimy po programie.
Dobra, czyli yy, w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Jak, jak tam imię narzeczonej?
Malwina.
Malwina, tak jak prosiłaś, wszystko załatwiłem. Kacper Chodyna, yy, przyszły mąż Malwiny, był razem z nami Zagłębie Lubin jeszcze.
Dziękuję. Tak jest, dziękuję.
Ja również.
Wszystkie programy i wydarzenia sportowe są również dostępne w serwisie Canal Plus Online. Oglądaj jak Ci wygodnie.